Siemanko widzowie, dzisiaj em, będziemy e, sobie... O, dobra. E, dzisiaj będziemy e, se mm, nagrywać z Grow a Garden, em, ale em, widzowie, ja wcześniej em, nie nagrałem tego, e, bo w sumie nie wiem czemu. Ale mamy Bone Blossom, nie? I patrzcie, postawiłem tutaj wczoraj Grandmaster Sprinklera. I, i troszkę y, urosło nam te Bone Blossom. Y, to jest największe. Y, y, to jest największe Bone Blossom, jakie mamy. To sobie zbiorę, zostawimy takie największe. Ym, żeby było takie największe. Osiem, a wróżko. Nie, ale ja nie chcę, żebyś ty mi... Dobra, nieważne. Ym, w ogóle patrzcie, ym, dzisiaj jest update w ogóle za osiem godzin i jedną minutę. Ym, w ogóle pod shopem pojawiła się nowa rzecz, ta książka, teraz nie trzeba do niej sięgać w ogóle. Y, tylko możecie tutaj robić achievements, proszę bardzo, y, daily, daily quest, plants i możecie tutaj zobaczyć, jakie planty mieliście. Moje najlepsze planty to jest Bone Blo... Ej, okej, dobra, widzowie. W tym update'cie, w tym update'cie, no sami widzicie, co będzie, widzowie. Ja się tego ni- kompletnie nie spodziewałem. Będzie lepsza rzecz od Bone Blossom, widzowie. Będzie lepsza rzecz, widzowie, od Bone Blossom. Czajcie to? Patrzcie. Wcześniej to była najlepsza rzecz, a teraz będzie najlepsza rzecz ta. Ej, okej, dobra, tego się kompletnie nie spodziewałam. Tutaj mamy pety. Yy, no, ja tu mam yy, ważkę. Yy, proszę bardzo. Yy, tutaj jest yy, Kitsune Corrupted Kits. Nie, co? A co to jest? Dobra, nie wiem. Yy, cosmetics, to takie bardziej ten. Yy, food, jedzenie. Yy, jakie mutacje mamy? Zobaczmy, jaka jest moja najlepsza mutacja. Winstruct! Co? Jakim cudem to jest... Nie. Dobra, ra Radioactive to jest mega mutacja też. Ym, więc okej. Dobra, w tym update'cie, widzowie, będzie... Uważam, że będzie coś mocnego. Czajcie, to będzie lepsza rzecz od Bone Blossom. Może będzie, yy, może będzie yy, Magma Blossom albo coś. Dobra, nie wiem. Ej, czekajcie, jest evencik, to ja sobie przełączę na drugiego slota, bo tutaj ja nie mam nic do zamieniania. Nie to. Yy, slot, pyk.
Dobra, ja się odwracam, żeby nie muliło aż tak bardzo. Ym, Okej. Okay. Ym, dobra, ale czajcie to, widzowie, że będzie coś lepszego od Bone Blossom. Ja se nie wyobrażam tego, <laughs> dosłownie. Ale, ale lagi, ale lagi, co się stało? Ła. Dobra, już mi się wczytało. No co jest grane? Dobra. Ym, wczytało mi się już, widzowie. Dobra, y, imp mi zaczął chodzić. Ym, ej, właśnie, widzowie, zostawcie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, łapeczkę w górę. No serio. Też jak u- udostępnicie ten film, dalej też będzie Bailando. Z góry każdemu dziękuję. No, Harvest Tool. Ym, ten imp mi... No co jest grane? Ten imp, ten imp mi nigdy nie dał ten. O, patrzcie, siedem godzin teraz. Update za siedem godzin. Dobra, dzięki. Spoko, mordo. Yy, Okej, okay. Możemy tutaj jeszcze coś skraftować, ale widzowie, widzieliście tam, to będzie lepsza rzecz od Bone Blossom. Czajcie to, widzowie? Czajcie to? Ja... <laughs> Ja tego nie czaję, widzowie. Będzie lepsza rzecz od Bone Blossom. Ym, jeżeli już wiecie, jeżeli wiecie jaka, bo jeszcze nie wiem, to napiszcie w komentarzu. Yy, chętnie przypnę, przeczytam i przypnę serduszko. Yy, w ogóle co jest w Seed Shopie. Ym, chętnie przeczytam i przypnę serduszko, widzowie. Ym, bo ja nie wiem jeszcze, jaka ta nowa rzecz będzie. Nie wiem, czy wy wiecie. Nie wiem, czy wy wiecie. Ej. Ej, nie wiem, czy wy wiecie, bo wy <laughs> chyba też nie wiecie. Znaczy nie wiem, z neta może, z neta może ten... Nie, pewnie na necie jest napisane. Ej, ja nie wiem, dobra. Na necie pewnie, no, na necie jest pewnie napisane na sto procent. Ła, jeszcze tutaj sobie mogę legendary egg otworzyć. Pyk, pyk, pyk. Krowa. Małpka. O, turtle. Dobra. Jakieś tutaj surykatki, okej. Okay. Dobra, mamy jakieś petki, tylko niektóre trzeba posprzedawać, bo mi tutaj to zapycha miejsce. Silver Monkey se sprzedamy jedną. Ym, I, I want... No nie mogę tego kliknąć, czekajcie. No. I want to sell this.
Dobra, y, okej. Mm, no, więc tak, nie? Y, widzowie, już na tym update'cie, no, się zrobiło... Znaczy już przed update'em się zrobiło mocno, nie? Ym, a, Gold Cranny Melon, czy jak to tam? Y, no, w ogóle ym, jeszcze z seed packa dropnąłem, ym, a nie, to nie jest druga najlepsza rzecz. Y, nie wiem, chyba. Y, czekajcie, zaraz zobaczymy. Ym, pyk. Zobaczymy, jakie e, są tu nagrody. Dobra, seed pack. I... Yy, a mamy to. Ja mam to, widzowie. Sprint... Spy, sprint... Sprint flower. Sorry, nie umiem tego czytać. Yy, i jeszcze mamy to. zero przecinek pięć procent szans. Yy, chciałam by to wydropić. Czy my, ma, czy my w ogóle mamy jakieś seed packi? Yy, yy, seed pack. Yy, dobra, nie mamy seed packa. Okej. Seed packa nie mamy, dobra. Ym, ale widzowie, już się robi grubo, widzowie, w tym update'cie. Ym, bo tutaj, patrzcie, ale dosłownie. No, no, ja, ja po prostu nie wierzę, będzie, będzie lepsza rzecz od Bone Blossom. Wy sobie to wyobrażacie? Co to jest? Co to jest, widzowie? Będzie lepsza rzecz od Bone Blossom, pewnie y, na środku eventu, jak się zdobywało Bone Blossom, to będzie się teraz zdobywać tą rzecz. Y, ja jestem bardzo ciekawy, co będzie. Y, więc no, y, no. Y, dobra. Kurde, co to tak muli? Dobra. Ym, będzie lepsza rzecz od Bone Blossom. Y, więc y, naprawdę, widzowie, nie? Lepsza rzecz od Bone Blossom to... Y, ja sobie tego nie wyobrażam. Znaczy, no, nie wiem. W- Napiszcie w komentarzu, jak wiecie, jaka będzie lepsza rzecz od Bone Blossom. Znaczy, nie wiem, czy to już jest, czy ja nie wiem po prostu o tym. Ale no, Bone Blossom to y, jest te teoretycznie teraz najlepsza rzecz w grze, ale nie wiem, czy na tym update'cie, bo widzowie, y, wiecie, na y, jesienne czy takie halloweenowe, no co jest? Jesienne czy takie halloweenowe update'y, takie zimowe, nie? To są najmocniejsze update'y. I no, Jandel, no dużo zrobił, nie?
Y, no jak, no jak sami widzicie poza tym. Y, Jandel, Jandel chyba zrobi lepszą rzecz od Bone Blossom. Ym, t- y, będziemy ją se ten, y, będziemy se ją y, robić. Tylko nie wiem y, na razie jak, ale um, okej. Y, Więc y, tak, nie? No, będzie y, lepsza rzecz od y, Bone Blossom, więc serio, nie? Po prostu ja serio nie wierzę, ale dobra, y, zamiast powtarzania w kółko się, no to ym, jesteśmy tutaj, pyk, pyk, elegancko, y, no. I w ogóle co jest w, w Gear Shopie, bo ja nie sprawdzałem. Dobra, pyk, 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 jakieś tutaj, okej. Dobra. Ym, dobra, zostawcie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, łapeczkę w górę też i jak udostępnicie ten film dalej, też będzie bailando. Z góry każdemu dziękuję, na co ja się z wami żegnam, także cześć, na razie i pa!